Trailer to sale or rent. Rooms to live 50 cents. No phone, no pool, no pets. I ain't got no cigarettes.
Klub Sportowy ASTER istnieje od 1999 roku. W tym roku zmieniliśmy siedzibę. Aktualnie wszystkie zajęcia w Tomaszowie Mazowieckim odbywają się w budynku przy ulicy Jana Pawła II 41/41a. Serdecznie zapraszamy zarówno maluszki od trzeciego roku życia, jak i dorosłych, ponieważ mamy aktualnie 4 sale, na których równolegle odbywają się zajęcia zarówno ogólnorozwojowe, jak i zajęcia taneczne. Mamy takie techniki jak balet, jazz, modern, taniec współczesny, disco dance, hip-hop, breakdance, electric boogie, funky i wiele, wiele innych. Kontynuujemy zajęcia akrobatyki, które w zeszłym roku i w latach poprzednich cieszyły się największym zainteresowaniem.
Lewa. I ten obrotnik znowu tutaj jest. Tak? I w podłogę. Tak? Ja się całkowicie spoko, dobrze? Patrzcie.
Nasi tancerze cały czas plasują się w czołówce Polski. Puchary, które widzimy, zdobywali nie tylko na Mistrzostwach Polski, ale również na Mistrzostwach Świata. Już niedługo, bo 27 września będziemy brali udział w ostatnich w tym roku eliminacjach do Mistrzostw Polski, a w listopadzie będziemy bronili tytułów mistrzów i wicemistrzów Polski. Na takie zawody jeżdżą te dzieci, które chcą i które oczywiście lubią jak najwięcej ćwiczyć, bo aby osiągnąć tak duże sukcesy, potrzeba dużego treningu. Ale mamy również grupy, które nigdzie nie wyjeżdżają, które tańczą tutaj w Tomaszowie przed naszą wspaniałą publicznością.
Dzień otwarty, który odbył się 1 września, cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. Przyjechali zarówno nasi byli tancerze, jak i rodzice z dziećmi, które dotychczas nie uczestniczyły w naszych zajęciach. Bardzo jesteśmy z tego powodu zadowoleni, ponieważ rodzice uznali, że warunki, w jakich będziemy teraz pracować, są dużo lepsze niż te dotychczasowe, a dzięki temu, mam nadzieję, nasi tancerze będą mieć jeszcze lepsze możliwości rozwoju. Dotychczas w klubie sportowym Aster zajęcia prowadziło 5 instruktorów. Natomiast od września podpisaliśmy umowy z kolejnymi instruktorami. Będziemy mieć 2 instruktorów po Warszawskiej Szkole Baletowej, wspaniałych tancerzy, byłych solistów teatrów, zarówno teatru muzycznego, jak i Teatru Muzycznego w Łodzi, jak i teatru w Chorzowie. Będziemy mieli trenera tańca towarzyskiego i tutaj mam nadzieję, że ruszy grupa, która będzie startowała w kategorii Caribbean Dance. Jest to formacja dziewcząt, które tańczą taniec towarzyski. Będziemy mieć instruktorów, którzy poprowadzą zajęcia akrobatyki. Do tej pory był to pan Tomasz Zieliński, a teraz będą także inni instruktorzy.
Dzień dobry, Edward Nocuń. Mam zaszczyt prowadzić tutaj w klubie Aster zajęcia z tańca towarzyskiego, zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Między innymi też tańce użytkowe typu disco fox, disco samba, czy na przykład ostatnio bardzo modny tango argentino. Więc na zajęcia zapraszam zarówno dzieci i młodsze, i starsze, bo będą grupy wiekowe. W przyszłości planujemy stworzenie formacji tańca towarzyskiego na bazie uczestników, a oprócz tego również rodziców zapraszamy. Te dzieci tańczyły i wszystkie są zdolne.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Czarek Druszcz. Jestem po Warszawskiej Szkole Baletowej. 27 lat przetańczyłem w teatrze. Uczę tańca klasycznego. To jest balet oczywiście, taniec klasyczny. Tak samo uczę tańca modern jazz. W tych akurat tańcach jestem specjalista. Prowadziłem tutaj już w sumie 6 godzin zajęć. Uważam, że dzieciaki są zdolne, fajne, fajnie się z nimi współpracuje i jeszcze raz zapraszam.
Grupy najmłodsze będą miały również swoje zajęcia. Są to zajęcia ogólnorozwojowe, zajęcia zabawowo-ruchowe. I tutaj również mamy nowe panie, które na pewno zaproponują bardzo ciekawy program edukacyjny.
Mam na imię Julka, bardzo mi się tu podoba, jest dużo kolorowych kredek, bardzo ładne są pomalowane ściany, no i bardzo mi się podoba. Tak będę tu przychodziła. Cześć, mam na imię Malwina i bardzo mi się tu podoba. Fajne, fajne są rzeczy. Lubię tu przychodzić i podoba mi się tutaj.
Dzień dobry, nazywam się Jolanta Kocik, jestem nauczycielką przedszkola, wieloletnim pedagogiem. Tutaj w klubie Aster będę zajmowała się najmłodszymi dziećmi, dla których będziemy prowadzić zajęcia edukacyjno-ruchowe i w zależności od potrzeb i możliwości dzieci będziemy rozwijać ich wszelkie zdolności, może tak to nazwijmy. Chcemy ich zachęcić do wszelkich działań plastycznych, ruchowych, muzycznych, bo to jest motto naszego klubu.
Będziemy mieli nowych instruktorów do akrobatyki, a oprócz tego w naszym klubie będą się odbywały zajęcia z gimnastyki korekcyjnej z podziałem na schorzenia zarówno kręgosłupa, jak i kolan i stóp. I tutaj serdecznie zapraszam, ponieważ cały czas trwają zapisy do tych grup. Będą nowe kategorie taneczne, takie jak videoclip dance. Zapraszam również panie, jak i panów, ponieważ ruszają zajęcia dla dorosłych. Dla pań będzie to belly dance, latino dla pań, fit dance lady, natomiast dla panów, jak i dla pań będzie joga, będą zajęcia z tańca towarzyskiego, będzie to taniec użytkowy oraz tango argentino. Zapraszam także na salsę.